Dzisiaj mamy do naprawy, do naprawy e, taką plastikową część od e, lodówki, tam zamrażarki stoi i trzyma taki e, e, wąż, nie wiem, jak to po polsku się nazwać. No i e, zobaczcie, tu jest odłamane, a drugiej takiej części tylko z opozytnej strony e, nie ma. No i poprosili mnie zamodelować i dostałem tylko to. No i co w końcu zrobiłem? Patrzcie. No, to samo było zamodelowane, nie? Z opozytnej strony, nie? Widzicie? Jeden do jeden, tak? I e, teraz drukuję e, jeszcze jedną część. No i to bardzo prosto i bardzo szybko tak się wygląda, tak się prezentuje ten model. No i mamy, mamy prawie wszystko zrobione. No i mam nadzieję, że ktoś będzie bardzo zadowolony z tego, że będzie naprawiana jego lodówka. Pozdrawiam.